Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pokażę wam pewną rybę, która tutaj do tego akwarium doszła. Bo słuchajcie, doszła tutaj pewna ryba, ale to nie dzisiaj, tylko już od dosyć dobrych mm, kilku dni w tym akwarium pływa. Także nie nagrywałem tego wcześniej, bo stwierdziłem najpierw, że zobaczę, czy ta rybka się już tutaj przyjmie, czy, czy jest zdrowa i czy nic się nie będzie działo złego z tą rybką, jak i ona nie będzie tutaj się stawiać na inne. No ale słuchajcie, już jest tutaj kilka dni i się przyjęła, wydaje się mi bardzo dobrze, więc mogę już dzisiaj, myślę, śmiało wam powiedzieć, jaka tu jest rybka nowa. Na wstępie jeszcze powiem, zanim przejdziemy już do głównej części filmu, że ten film nagrywam z nocy z środy na czwartek, a film prawdopodobnie będziecie mieć udostępniony <clears throat> w dzień czwartek. Czy to będzie rano, czy to będzie w południe, czy to będzie bardziej pod wieczór, to nie wiem. W każdym bądź razie film będziecie mieć w czwartek, um, o jakiejś tam porze dnia, jeszcze nie wiem kiedy, ale jest on kręcony we, w nocy z środy na czwartek. Bardzo przepraszam jeszcze za mój głos, ale jestem po prostu tak przeziębiony. Nie wiem, po prostu już zobaczyłem, że już jutro będzie pięć dni od ostatniego filmu, więc już, już postanowiłem coś nagrać dla was. Ale po prostu sorry, sorry za mój głos, ale no, jestem przeziębiony. Nawet jak nagrywaliśmy jeszcze dzisiaj z Rybka i Ty film na jego kanał wspólnie, który będzie <clears throat> chyba w poniedziałek, jak dobrze pamiętam, ale nie wiem, to musicie czekać. To tam nawet powiedziałem, że nie będę na razie nagrywał na swój kanał, ale już pięć dni <clears throat> jutro będzie od ostatniego filmu na moim kanale, więc nie chcę was, moi widzowie, zaniedbywać, jak chodzi o filmy, więc dlatego nagrywam, ale no sorry za mój głos dzisiaj, no ale nic na to nie poradzę. Nie oddycham prawie i tak dalej, i tak dalej. Także ciężko u mnie, przeziębiłem gdzieś się i to tak, słuchajcie, katar mam poważny. Także słuchajcie, tyle tytułem wstępu. Także co? Możecie sobie chwilkę popatrzeć, ile rybek było, ile jest, można przeliczyć. Akurat te ryby, u których doszła zmiana, bo doszedł plus jeden mieszkaniec tego gatunku, no to to akurat możecie sobie przeliczyć. I wszystkie na kadrze widać, te, o które chodzi, żebyście mogli się skapnąć, um, które, które doszły. Wszystkie na kadrze widać. Właściwie jedna doszła, ale ten gatunek w całości się nam prezentuje na kadrze. Wiecie już, o jakie ryby chodzi?
No tak, no. Miałem sześć skalarów, a jak widzicie jest siedem. Możecie napisać, czy od razu zgadliście, czy nie. Także słuchajcie, jest siedem skalarków. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Ta sztuka jest najnowsza, ale pięknie wybarwiona. Ona takim turkusem połyskuje. Bardzo pięknie wybarwiony, młody, nowy skalarek. I już tutaj wszystko z nim w porządku jest. Kilka dni już sobie tutaj mieszka. Podchodzi do jedzenia, je to jedzenie, naprawdę łapie bardzo dobrze. Także tutaj wszystko w porządku. Z nim już jest, już jest prawie że pewny, że jest zdrowy. No i słuchajcie, tu jest sobie mi mieszka. Mam rójkę siedmiu skalarów. Wiem, że jak było sześciu, tutaj Artur Akwarystyka pisał, <clears throat> żebym może został na, na tych sześciu, czy żebym nic nie dokupywał. I miałem nie dokupywać, bo naprawdę jest, myślałem, że sześć wystarcza. No ale jak zobaczyłem po prostu tego, gdzie on już jest? Tu. Jak zobaczyłem po prostu jego i ten jego turkus, jakim się odbił w sklepie tam zoologicznym, no to mówię, kurczę, jak zobaczyłem, jakim on się, na jaki turkus on się świeci, no to mówię, bierę. No i tym oto sposobem piękna sztuka trafiła. Jest najmniejszy z nich wszystkich, yy, bo jest najmłodszy. To już nawet ten, ta biała, taka biało, biało-pomarańczka jest już troszkę większa od tego. No ale ten jest tutaj najnowszy i najmłodszy, także no musimy poczekać, aż urośnie. No i to tyle w sumie, mm, co z nowości tutaj do tego akwarium doszło. Także tak się prezentuje moje dwieście litrów. Moje gurami mozaikowe, które nie, nie chciało rosnąć. Ładnie ruszyło, tu jest samiczka u góry. O, tutaj jest samiczka. Samiec prawdopodobnie to jest ten i lato sobie tutaj. Tutaj mój największy gigant skalar. On jeszcze przedłuża sobie tutaj ten dolny żagiel. Górny w sumie też. Także no ten jest największy ze skalarów. A ten chyba drugi po nim. I ten czarny trzeci w kolejności. W tym czarnym ma takie, ten czarny ma takie charakterystyczne, zobaczcie, na ogonie jakby takie wstążki, ni to co. Bardzo ładne to jest u niego. Przepiękna ryba. Choć czarna, ale jej kształty są no cudowne. Tu mamy moje glonojady, kosiarki, labeo.
Górami dwuplamy. Ten to rośnie u mnie skubaniec. Ten temu to się powodzi. No, ten, ten to rośnie. Ciele już jakich mało. Także tak się prezentuje dwieście litrów. I tutaj użytkownik Piotrek pisał mi właśnie w tą noc, tuż przed nagraniem tego filmu, zanim ją złapałem za kamerę. Ym, napisał mi, żebym pokazał oświetlenie, jak oświetlam swoje akwaria, bo mnie kiedyś o to prosił, ja później o tym zapomniałem to pokazać, za co przepraszam, więc no pokażę to teraz. Także przepraszam tutaj użytkownika Piotrek, że nie pokazałem, ale wybacz, z głowy mi gdzieś wyleciało. Na szczęście się przypomniałeś i właśnie, żeby nie zapomnieć, to głównie dlatego złapałem za kamerę i, i nagrywam to teraz. Raz, żeby właśnie powiedzieć o tym nowym skalarze, że jest tutaj. No i żeby dwa, no pokazać te oświetlenie, omówić, jakie mam w swoich akwariach. Yy, także cóż, tak się prezentują rybki. Skalary naprawdę zdrowiutkie, widać, zobaczcie, jak na moją rękę reagują bardzo dobrze. Nawet górami dwuplamy wyszedł do mojej ręki. O, lameo też czekają. Także no, wszystko tutaj jest w porządku. Nurzaniec troszkę przymarniał, ale już widzę, że już młody tutaj, o. Już młodziutkie pędy nurzańca wszędzie się pojawiają. Także dobrze. Tu mamy glonojada. Akurat jednego, jedną sztukę, tą większą. Tu mamy troszkę mniejszą. To przypuszczalnie obstawiam, że to jest samica. A tu mamy samca. Z tego względu, że samiec ostrości wracaj. Samiec ma, jak widzicie, o, cały pysk taki kolczaty, a samica ma taki gładki. W tym akwarium kiedyś patrzyliśmy wspólnie z użytkownikiem Rybka Y T dwanaście, już tak dla siebie, poza kadrem, i znaleźliśmy tutaj ślimaka Helenkę, chociaż ja nie, nie kupywałem ich specjalnie, a słuchajcie, okazało się, że mam gdzieś skądś, <clears throat> przyniosłem sobie za darmo Helenkę, także mam Helenkę. To mój lotos, który generalnie tutaj coś nie może startnąć z rośnięciem, nie wiem dlaczego. Tam jest roślinka, taka bardziej zielona, jest też nie młoda, ona będzie ładna, tylko tutaj będzie, siądzie tu idealnie, no musi podróść, żeby ją było coś więcej widać, bo jest na razie to strasznie młodziutka szczepka. No i dobra, no i to tak w skrócie, co, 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 co jest dwieście litrów, jak wygląda aranżacja, jak wygląda źródalność wody, no to słuchajcie, widać. A ja teraz dla użytkownika Piotrek Yy, pokazuję lampę. Ja jeszcze wam powiem, że ten skalar taki trochę ciekawy jest, bo zobaczcie, filtry obydwa chodzą yy, na full. Wszystkie skalary i wszystkie inne ryby tymi skrzelami tak spokojnie oddychają. Tylko ten, odkąd go, go kupiłem, to tak wachluje tymi skrzelami, nie wiem, no ale... No ale w porządku, żyje, pływa, ładnie wybarwiony. Więc nie wiem, o co mu chodzi z tymi skrzelami. No ale jak pływa i o. Jak pływa, żeruje, <clears throat> no to no, wyglądałoby na to, że się do, dobrze czuje i no i sobie żyje taki najnowszy lokator. No dobra, no to co? To teraz kwestia tego oświetlenia. Za oświetlenie w dwieście litrów pracuje taka lampa LEDowa. Teraz tak powoli przyciągnę. Taka biała, słuchajcie, nie, nie znam nazwy tego, bo szczerze mówiąc na nazwę się nie przyglądałem, bo to, to akwarium miało być taty. Jeszcze kto oglądał to poprzednie wcielenie, życie tego akwarium. No ale że tata stwierdził, że mi je jednak odda z powrotem, bo on nie ma czasu się tym zajmować i o to dbać, no to um, on tą lampę kupił gdzieś tam z Allegro czy skąd, podobnie jak i grzałkę. Grzałka jest firmy Hapeta, to mogę wam powiedzieć, tam nawet widać czerwony czubek tej grzałki. Yy, a lampa, nie, niestety nie pamiętam nazwy, już to pudełko wyrzucone zostało, także no, no niestety nie pamiętam, ale niestety zobaczcie, ona ma metr, bo tyle jest długości zbiornika i cały ten metr lampy yy, świeci yy, podwójnie, jak jest lampa, to po, po obydwu stronach są takie dwa pokaźne rzędy yy, białych LEDów. Widzicie sami, jak to się mocno odbija. Także no nie będę tego rujnował wszystkiego, żeby może odwracać tą lampę. Mam, mam nadzieję, że się nie pogniewacie, ale naprawdę daje ta lampa le lepiej niż re re reflektory na, na scenie. Także no widzicie, że te rośliny przy tej lampie czują się bardzo dobrze. Widzicie, na, na górze jest szyba i przez szybę uzyskujemy taki efekt źródalności wody. Filtry dają radę, jak widać. Siatkę mam zamontowaną po to, żeby mi ryby nie wyskakiwały. I to zdaje egzamin. Zobaczcie, ruch tafli wody dosyć mocny. Także też bardzo ważne jest teraz, jak są te upały takie straszne, żebyście em, zadbali o dobre dopowietrzenie, napowietrzenie akwarium, gdyż e, im woda cieplejsza, tym szybciej e, traci e, ten rozpuszczony w sobie tlen, a e, no warto, żeby tego tlenu po prostu w wodzie zawsze dla ryb było pod dostatkiem i nigdy nie brakło. Czy mi się widzi, czy ten mój największy skalar zgubił górny żagiel? Bo miałem wrażenie, że jeszcze film temu miał troszkę większy, wyższy. A teraz taki mi się troszeczkę kurdupelkowaty widzi.
Czy on tak złożył ten żagiel? No nie wiem. Wydawało mi się, że ma większy. Nie wiem, co typ porobił, albo typiara. Ale dobra. Tak wygląda front akwarium. Ja się delikatnie odsunę. Tak się prezentuje z oddali dwieście litrów. Nie, chyba nie stracił górnego żagla. Złożył go tak dziwnie po prostu. <clears throat> Zresztą możecie, możecie porównać z wcześniejszymi filmami i możecie sami dać znać swoje spostrzeżenia, czy stracił żagiel, czy, czy, czy mi się tylko wydaje. Także to mamy omówione oświetlenie dla użytkownika Piotrek. Pozdrawiam serdecznie z dwieście litrów mojego. No to jeszcze wam pokażę kadr od boku na NATO i jeszcze pokażę wam moje inne oświetlenia w, w zbiorniczkach innych. No i, i to mamy kadr od boku na dwieście litrów na moje łódeczki, skalareczki, żagielki, czy jak je tam zwał, tak zwał. Tu mamy dubsko labeo widoczne. O nie, już wyszedł cały. Tu jest swoją drogą bardzo fajna e, ta mm, grotka dla właśnie o glonojadów. One lubią pod tym kamieniem siedzieć. No i wpuściłem też sobie tutaj siedemdziesiąt dwa litry e, jednak kirysy, gdyż stwierdziłem, że zasługują na jakieś większe akwarium, bo już tak myślę pod pięć centymetrów to tak słuchajcie będą miały jak nic. Także no fajnie by wam było pokazać tutaj kirysa w jakimś większym jeszcze zbiorniku niż, niż te siedemdziesiąt dwa litry nawet. Hmm, tylko czy ja znajdę kirysa? No dobra, słuchajcie. No to ja sobie, ja sobie mm, poszukam tego kirysa, no i widzimy się, jak go znajdę, a jak go nie znajdę, no to pokażę wam mm, i omówię oświetlenia jeszcze w innym akwarium. No nic, słuchajcie, spotykamy się przed innym akwarium, no bo niestety z tamtego zbiornika e, żaden kirys nie zechciał się pokazać. Jak do, do końca trwania tego filmu e, jeszcze któryś wyjdzie, mm, choćby jeden, no to wam przerzucę kadr na niego, ale jak nie wyjdzie, no to kirysy zostaną na dalszy po prostu plan do pokazania, jak one się tam czują w dwieście litrów, a swoją drogą mają się świetnie, także super. I tu mamy takie oświetlenie, taka, nie wiem, co to jest, neonów, neonówka, nie, nie wiem nawet jak się ta lampa w sumie nazywa, bo to jest oryginalna jaka tutaj jest, jakaś świetlówka albo coś, nie wiem, coś takiego, trochę jak świetlówka podobne. I w ten sposób to wygląda. I to pracuje na moje akwarium siedemdziesiąt dwa litry z żyworódkami. Tu mamy młodą molinezję, akurat pięknie widoczną na kadrze.
I tu mamy parkę Molinezji złotych, księżycowych. Tam mamy jeszcze jedną z większych samic. No i te moje mieczyki miałem dwa, ale został jeden. No i te rybki, które z dwudziestki szóstki przyszły tutaj mieszkać, ze względu na to, że będę tą dwudziestkę szóstkę sobie restartował i robił tam wszystko od nowa, ale kiedy jeszcze będzie gotowe to akwarium, to się na razie wrona nie chwieje, tym bardziej, że jestem przeziębiony i też nie chcę się zawczasu paprać w wodzie, żeby się mi nie pogorszyło. Także no, na razie plany na dwudziestkę szóstkę troszeczkę się odciągną, ale kiedyś na pewno to akwarium ogarnę. Także tak to wygląda. Jeszcze raz pokazuję, to jest lampa pracująca na akwarium dwadzieścia, dwadzieścia, na pewno. Na akwarium siedemdziesiąt dwa litry, yy, właśnie z, z moimi żyworódkensami. Dobra, no i jeszcze jedno wam pokażę oświetlenie mojego najmniejszego zbiorniczka, ale najbardziej zarośniętego roślinami. No, no i to jest mój już po brzegi wypełniony rośliniaczek. jedenaście litrów, zobaczcie. To jest, tu już zostały może gdzieś tam pojedyncze sztuki krewetek. Ja na przykład tutaj mamy jedną, ostrości straciłem. O, mamy tu krewetę. Tu. Takie pojedyncze już jej zostały. No niestety dopiekło mi je tu upałami, jeszcze to stoi tutaj przy samym tutaj poddaszu i, i mi te krewety po prostu poz-, pozjararywało po prostu gorącym, zjarało je gorącem. Ale dobra, oświetlenie na ten zbiorniczek to jest zwykła lampka biurkowa, e, dwanaście bodajże L E D, zaraz sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest po jednej, sześć po drugiej. E, dwanaście L E D w kolorze białym i efekty z roślinami cudowne. Tu jest taki ślimako krewetkarium. Lustro wody wam jeszcze pokażę, bo od boku to jest ciemność, już jest tutaj tyle roślinności, że ja cię kręcę. O, mamy drugą krewetę na korzeniu. Tak jak mówiłem, to już takie pojedyncze sztuki tych krewetek zostały, które były po prostu naj-, najodporniejsze na, na gorąc. To zostały. No a reszta niestety. Czemu nie schładzałem, ktoś zapyta? Bo słyszałem o patencie z butelką, że można ochładzać, yy, wodę w akwarium butelką, ale że ten patent najlepiej jest stosować, e, w dużych akwariach, na przykład takie dwieście czy tam nawet siedemdziesiąt litrów, a nie w takim mm, pipsztoku jedenaście, tam trzynaście litrów, z tego względu, że łatwo jest znowu wodę z, od przegrzania wody doprowadzić do naj-, nadmiernego jej wychłodzenia przez <clears throat> zbyt długie na przykład trzymanie butelki, tak, czy, czy worka, czy czegoś z tym lodem, czy z tą, yy, chłodną wodą. Także no ty, tak by tu wyglądał mój rośliniaczek, rośliniaczok, krewetkowiaczko, ślimaczkowate akwarium. Lustro wody wam pokażę jeszcze. O, zaraz se tyłkiem wjadę w siedemdziesiąt dwa litry i będzie powódź. Dobra, wstałem. No i zobaczcie <clears throat> lustro wody mojego rośliniaka. Nie nawożę niczym, jakby ktoś się zastanawiał. A roślinki mamy. Dobra. Żeby nie pousychały liście, to założymy tą wilgotną pokrywę tutaj. O, teraz możecie przeliczyć te białe punkciki i wam wyjdzie, że jest dokładnie dwanaście L E D. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na. Tak jak mówiłem, dwanaście L E D w kolorze białym. Standardowa lampka biurkowa, nic dodać, nic ująć. I daje radę. Także to na tyle by było w tym filmie. Tak wam chciałem pokazać skalara nowego i omówić oświetlenie. No i tym akcentem na rośliniaczko, ślimaczkowato, krewetkowiaczek kończymy ten film. Także mm, nie zapytacie, czemu nie pokazywałem skalara od razu. Dlatego, że stwierdziłem po prostu, że nie chcę moimi filmami zamulać i nie chcę też ich za, za często um, wrzucać, żeby... Ja mógłbym, ale żeby nie było, wiecie, za, za nudno i tak dalej, i tak dalej, żeby nie było, że, um, że, że przynudzam. Także tym oto akcentem na moje go rośliniaka kończymy ten film. Jak macie jeszcze jakieś propozycje na kolejne odcinki, albo w sumie dajcie znać, czy chcielibyście, żebym częściej nagrywał, czy jeszcze rzadziej, czy, czy może jest dobrze jak jest, to dajcie znać w komentarzach. A tym oto kadrem na wiercącą się krewetę w moim roślinniaku kończymy ten film. Także ja wam dziękuję za uwagę. Dobrego dnia życzę, pomimo tego, że nagrywam nocą, ale wy ten film będziecie mieć opublikowany w dzień. Także życzę wam udanego czwartku, nie wiem tam, nie wiem jeszcze kiedy wgram, ale życzę wam udanego czwartkowego dnia, czy tam wieczora, południa, czy poranka. I do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.